Cześć, witajcie. Dzisiaj chciałabym pokazać Wam album, który niedawno zrobiłam w odcieniach brązu i beżu. Wielkość mniej więcej 25 na 21, czyli całkiem spory. Okładeczka, jak widać, no, kwiatek, który sama zrobiłam, jakiś wyszedł z wykrojniczków. Dwa tagi, napis memories z drewnianych literek, no i oczywiście brzegi zabezpieczone takimi metalowymi narożnikami. No to zaczynamy. Pokażę Wam, co jest w środku. Okładeczka, miejsce na zdjęcia, tag do napisania jakiejś notatki, wspomnień. Następna strona, mamy również dużo miejsca na zdjęcia, tu można włożyć, można przykleić, to już, że tak powiem, od inwencji właściciela będzie zależało, co z tym fantem zrobi. No i tutaj mamy też dużo miejsca jeszcze na zdjęcia. Tutaj mamy takie maty na zdjęcia i matę do opisu, taką można powiedzieć troszeczkę jak w pamiętniczku. I z tyłu kolejna mata na zdjęcie i opis. Oczywiście tutaj w te kieszonki można również powkładać jakieś pamiątki, jakieś bilety. To zależy, co kto będzie tutaj, jakie zdjęcia umieszczał, jakie wspomnienia. Kolejna strona, mamy znowu dwa tagi, plus oczywiście tutaj takie miejsce na zdjęcie, można to zdjęcie włożyć, wkleić, to już, że tak powiem, też zależy od właściciela później. Kolejna strona, mamy stronę również z tagiem i do opisu. Tu oczywiście też można zdjęcie przykleić. Rozmiar 9 na 13 spokojnie się zmieści, więc 10 na 15 również wejdzie, tak? Więc tutaj otwieramy i mamy kolejny tag, kolejne miejsce na zdjęcia. I na następnej stronie mamy wodospadzik i całkiem sporo miejsc, tak, na kolejne zdjęcia. I następna strona, moja ulubiona z magnesami. I tutaj z taką kieszoneczką, gdzie też można jakieś pamiątki powkładać, zdjęcia. Włożyłam tutaj taki mały tag, żeby było widać. No i oczywiście tutaj też miejsce na zdjęcia, na okładkach też jak najbardziej można jakieś zdjęcia przyklejać. Otwieramy i mamy następną stronę, znowu dużo miejsca na zdjęcia, tag do opisu i znowu przesunę troszeczkę, tag do opisu, kieszoneczka i kolejny tag. Oczywiście tutaj można z tyłu również jakieś zdjęcia umieścić, tak?
I następna strona. Opsa. Znowu mamy miejsce na zdjęcie, na opis, kieszonkę. Znowu otwieramy. Dużo tego otwierania. Kolejne miejsce na zdjęcia, na opis i kolejne dwa tagi, gdzie można coś tam sobie poumieszczać. Oczywiście tutaj również 10 na 15, a tu nie można włożyć, czyli tu <laughs> można tylko przykleić wyżej to zdjęcie. Więc też jak najbardziej się zmieści. Opsa, opsa. O, jednak muszę troszeczkę mocniej włożyć, coś mi się nie chce. I na ostatniej stronie mamy taki większy schowek, gdzie tu można dużo rzeczy, to jest taka wypukła przestrzeń, może będzie widać, tak, że tu jest troszeczkę miejsca, gdzie można jeszcze powkładać jakieś zdjęcia, pamiątki. Na razie jest gąbeczka, żeby mi się to po prostu tutaj nie wgniatało, póki, że tak powiem, jest puste. No i strona ostatnia i znaczek, <laughs> który mi się strasznie podoba, handmade. Zaraz zobaczymy, czy o, troszeczkę bliżej go widać. No i tyle. Tak wygląda ten album w kolorach brązu. Mam nadzieję, że komuś się spodoba. Dziękuję bardzo i do zobaczenia. Pa, pa.